Mamy woliery pozasłaniane już. Nie, dzisiaj jest ładna pogoda, bo słoneczko świeci. Ale już są pozasłaniane. Jutro też ma być ładnie ciepło, dwadzieścia stopni. Tylko że no, były te wiatry, tak chłodno było, a nie chciałem po prostu tam jakoś tak ryzykować. Wolałem zasłonić, jest woliera zabezpieczona. Jeszcze trzeba tam zabezpieczyć. <clears throat> Tutaj tylko drzwi są odsłonięte. Dwa. Jeszcze od razu pochwalę nowy zakup. Gołąbki diamentowe. Tutaj szek tegoroczny, niewybarwiony. Prawdopodobnie samiczka. Tutaj samczyk tamtegoroczny. Jest jeszcze jedna samiczka tamtegoroczna, który... O, tutaj siedzi. I samiczka tamtegoroczna. I tam w oddali widać kolejnego szeka tamtegorocznego. <clears throat> Też prawdopodobnie samiczka. Byłem na giełdzie wczoraj właśnie i zakupiłem sobie gołąbki diamentowe i trochę posprzedawałem bażantów. Znaczy trochę, wszystkie sprzedałem, został mi ostatni kogut Nepal, tajwański, kiściec z Finoe. A i kupiłem jeszcze kurę brahmy jedną, olbrzymią, do koguta też zaraz pokażę. Także gołąbki sobie siedzą. Jeszcze nie wybarwiona samiczka szeka. Mam nadzieję, że to będzie samiczka. Dobra, pokażemy zaraz kurkę.
I tu został kogut i dwie kurki złote. Podejdzie kogucik do mnie? Nie. I wszystkie złote też już wy, wyprzedane, sprzedane. Została tylko dwie kurki i kogucik. Dobra. Idziemy z tyłu. Zakupiłem też nowe indyki tutaj do indora, ale wydaje mi się, że to będzie jedna, miały być trzy indyczki, ale wydaje mi się, że będzie tutaj jeden indoor. No, zobaczymy. A już się stroszy. Tegoroczny indoor. Kogut Brahma olbrzymiej. Widać, jaki jest duży. Ładny. Z moich lęgów. I tutaj mamy kurkę. Zakupiona wczoraj. Tamta co je. Jest o wiele mniejsza od niego. O, kochinek wchodzi tutaj. Kurka w kadr. No ale tam jest, o, kurka Brahma olbrzymiej. Tegoroczna też. Tutaj mamy porównanie też indora z tym kogutem. No jest naprawdę jest, jest bardzo duży. Pokażę wam, jak idą postępy z wolierą. Tutaj na bażanty tajwańskie. Tu w wolierze już pustki. Zostały ostro kogucik. Czy to będzie kurka raczej ruda? Oj. Mam tutaj jest taki, o, jeden właśnie ten taki biało-rudawy. Jest jeszcze jeden, tam jest rudawy cały, z taką krawatką. O. Jak widać, są dwa. No i ten niby to by miał być melanistyczny, ale zobaczymy, co to z tego będzie. Słońce świeci. I tak to się prezentuje. Mamy tutaj już wolierę na tajwańskie.
Jaka ona jest duża? To coś już mówię. Jest raz, dwa, trzy, no cztery i pół metra na cztery i pół metra będzie na trzy i pół metra. Z taką siateczką drobną, ale na dole jest grubsza. Jest taka, żeby coś tutaj jest wkopana też, obłożona gruzem, żeby się nic nie podkopało nam. Tak to się prezentuje. Obok będzie właśnie wybieg dla brach. Tu jest taka dość grub, z większymi oczkami jest ta siatka. Także, no i będę musiał nabić na tą grubszą, będę musiał nabić tą drobną. Widać, jaka różnica oczek jest, nie? Także tutaj na spokojnie by kuna mi przeszła. Tutaj już na pewno nie. Przez tą siatkę, no to nawet zeberka by się nie przycisnęła. Ale tak to się prezentuje, no. Jest mega fajnie. Jeszcze tu są, tutaj będę musiał jeszcze dołożyć siatkę i po całości pójdzie siatka. Nie będzie zasłon-, nie będzie zasłonięta żadnym po prostu, powiedzmy, tam blachą czy czymś. Nic będzie odsłonięte, tylko po bokach daję siatkę maskującą, tą taką, yy, która nie, która żeby mi po prostu tutaj, bo ona będzie otwarta i będzie wietrznie. A chcę, żeby nie było żadnych takich przeciągów. Nie chcę zabijać niczym tam, żadnymi deskami, płytami ścian. Chcę, żeby była siatka, tylko na tą siatkę pójdzie ta maskująca, żeby osłaniała od wiatru. Przód będzie odsłonięty. Także bierzemy się dalej za robotę i lecimy. Taki krótki filmik przy poniedziałku. Tutaj od płotu też jest, pokażę. Jest, odsunąłem się. Tak to wygląda. Wokoło idzie właśnie ta grubsza siatka, taka, taka jak tutaj idzie na tej wolierce u młodych bażantów. A teraz będę tutaj osadzał na beton krawężniki, z tego względu, że tu idzie korzeń. No i nie da rady jej wkopać, nie ma opcji. I będę po prostu to betonem lekko zalewał i na to krawężniki będą szły, żeby się też nic nie podkopało tutaj. I tak samo przy drzwiach też pójdą krawężniki, żeby się nic pod drzwiami tutaj nie podkopało. Także zabieram się za robotę i robimy dalej.